Witam. Znajdujemy się w Kołbieli, niedaleko Warszawy, na terenie karczmy Człekówka. Czy jest to idealne miejsce na zorganizowanie przyjęcia weselnego? Jako potencjalna panna młoda sprawdzę to dla Was. Dzień dobry.
Dzień dobry, Marcin Wojnicz, karczma Człekówka.
Barbara Burska.
Czy mogę pomóc?
Przyjechałam obejrzeć karczmę i porozmawiać na temat organizacji wesela.
To zapraszam w takim razie. Marcin jestem, myślę, będzie łatwiej. Proszę bardzo.
Basia, dzięki. Dlaczego karczma Człekówka jest idealnym miejscem na wesele?
Karczma Człekówka jest fajnym miejscem przede wszystkim, gdyż jesteśmy alternatywą na większość sal pałacowych, które są tutaj w okolicy Otwocka, tak? Jesteśmy salą drewnianą, czyli przez to automatycznie robi się klimat naszej imprezy typowy biesiadny. A jeśli biesiada, no to wiadomo, karczma Człekówka i cała otoczka wokół tego, czyli menu specjalne i cały duch, cała otoczka tego fajnego miejsca.
No, charakter jest zauważalny, to jak najbardziej. Wiem, że wiele osób już doceniło to miejsce. Jakimi nagrodami i wyróżnieniami możecie się pochwalić?
Na nasze nagrody i wyróżnienia dość ciężko pracujemy i bardzo nam zawsze miło, jeśli zostajemy gdzieś tam dostrzeżeni. To, o czym warto wspomnieć, na pewno jest rekomendacja Forbesa 2 lata z rzędu i bardzo nam miło, że zostaliśmy dostrzeżeni, tak jak powiedziałem wcześniej, i wyróżnieni. Cały czas gdzieś tam przewijamy się w mediach, gdyż z uwagi na ciekawy tu wystrój lokalu i że powiem, lokalizację.
Jakieś atrakcje wokół, oprócz uroków przyrody?
Karczma Człekówka, o czym warto pamiętać, to nie tylko duża, obszerna sala, dobra kuchnia tradycyjna polska, ale również teren. Teren w otulinie Parku Mazowieckiego, oczko wodne, alejki, dwa duże parkingi. To jest wszystko ważne i na to należy zwrócić uwagę, wybierając miejsce na wesele.
Jakiego rodzaju kuchnię proponujecie?
Zawsze w moim mniemaniu, przygotowując menu weselne, odbierałem to w ten sposób, że wesele to typowa biesiada. No i nie ma co ukrywać, że to menu, które jest skonstruowane, tak jak mówiłem wcześniej, jest dopasowane też do naszego wnętrza, które jest, tak? Czyli tutaj na weselu nie znajdą się u nas krewetki, homary, kraby i tak dalej, tylko typowe. Kuchnia nasza polska też się zmienia, tak? Ludzie jeżdżą po świecie, widzą różne inne rzeczy i też staramy się trochę ją unowocześniać, ale zawsze pamiętać o genezie i o tym, co jest najważniejsze, czyli tradycja. To co, Basiu, menu już poznałaś. Oprowadzę cię po karczmie i po terenie dookoła. Zapraszam.
Moim zdaniem karczma Człekówka to idealne miejsce na zorganizowanie przyjęcia weselnego. Świetna kuchnia, miła obsługa, fantastyczna lokalizacja i przepiękna okolica.